Hejka wszystkim, którzy mnie oglądają. <laughs> Dobra. Jak widzicie ten domek, pewnie się domyślacie, że to o domkach. Właśnie byłam ciekawa, <laughs> ile ja mam domków. I chciałam to zorganizować w filmik, bo nie wszyscy widzieli moje wszystkie domki. No ile mam domków, bo tak, tak patrzę sobie, ile ja tam nagromadziłam, to nawet mam ich dużo. I nie wiem, czy mi będzie potrzebne więcej domków, bo na razie kilko, dwoma czy trzema się bardzo dobrze bawi, więc no tak jakby fajnie. Dobra. Zaczniemy od tego domku. Ten domek to jest moja przechodnia różowa. Też jest taka niebieska, ale niebieskiej akurat ja nie, ja nie mam. Nie mogę po prostu sobie wybrać kolor, bo zamawiałam sobie na Allegro, chciałam nowy domek. Wyszło mi siedemdziesiąt ileś złotych, bo jeszcze tam w ogóle te priorytety i w ogóle. Ale do domku. Tutaj taka coś, to jest właśnie tam odwagi. Kiedy otworzę, zobaczycie. Mm, tutaj jest pacjentka, ten pet shop. Jest trochę drugą stronę. Obejrzę. Mhm. Otworzę raczej. Mam nadzieję, że nie widać. Ciężko to się robi jedną ręką. O. Super. Już go położę pacjentkę. Jak widać, jest tutaj, jak widać, są takie drzwi do otwierania, ale one się tak nie otwierają. To jest tylko taka jakby ozdoba, że tutaj można wejść. Pacjentka na swoim łóżeczku, tutaj pani doktor. E, tutaj waga. Jak już mówiłem. I tutaj właśnie była taka szufladka. Jeszcze do tego był kołnierz, ale rysułem. I do tego właśnie była taka szufladka. Ja tam chowałam właśnie te kołnierze i w ogóle. Ale tym właśnie dzisiaj nic tam nie mam. I tam właśnie była ta szufladka. Tutaj jest to na wagę i tu można ważyć. I czasem to jest takie, tutaj można oczyścić płuca, czy kiedy masz trochę coś tam, to ci się trochę złamie i w ogóle, jak już mówiłam, waga, która trzeba po prostu postawić pet shopa na każdego, bo trzeba to działa. Na przykład ten pet shop waży gdzieś siedem kilogramów. Oczywiście ten pet shop, ten pacjent nie zmieści się, bo ma te skrzydełka. Dobrze. A, pani doktor wypadła. Dobrze. Teraz drugi domek, znaczy takie dwa takie same, bo tata mi raz kupił. Taki sam domek, który nie jest taki od bardziej od pet shopów, tylko bardziej normalnie to ogonem. Ale bo jeszcze dobrze, to są dwie farmy Applejack, bo tata mi, bo mama mi kupiła, bo ja chciałam mieć Applejack, a nie było w sklepie Applejack, była tylko farma Applejack. I mama mi kupiła jedną farmę i tata, i jeszcze tata był w pracy i mi kupił tak drugą farmę, ale <laughs> taką samą. I ja się nie obraziłam, bo fajnie, bo będę miała dwie farmy, będzie większa farma i w ogóle. I ja się bawię wtedy dla pet shopów. Bawiłam się kiedyś w zamek, ale tego nie było filmu, niedawno nawet. I to było przednie wyjście jedno, ale mi to było tylnie. W zamek się bawiłam, włączyłam wszystkie właśnie swoje domki. To też zobaczyłam, że nawet dużo.
Ich mam. I to jest taka pierwsza farma. Ona jest, wie, wiem, że to jest wejście, bo ona ma tu łopatę. Łopatę. <laughs> Ma tu. Nie, to jest tylnie, ja zapomniałam. Myślałem cały czas na tylnie, bo można się zawsze przekopać czy coś w zamku. A to kto musi się przekopać do zamku, a tam nikt nie używa tego wejścia. A to jak widać jest przodnie, nie ma łopaty. Fajnie nawet. Bo wiem, które jest które. Okej. Teraz mój trzeci domek, taki malutki. To jest moje przedszkole. Jak widać nie ma tu wszystkich i ona nie jest na odwrót, ona jest trochę na odwrót, bo chcę, żeby dzieci tu mogły jakoś sobie wyjść czy coś, a nie włazić tamtędy. Tutaj nie ma wszystkich pet shopowych przedszkolanczków. Jest tylko Kiki, druga Kiki moja, Pipi i siostrzyczka i Fili. Fili to jest chłopczyk, ale to chłopiec, ale u mnie to nie jest jako Filemon. Ja teraz pokażę przód tego domu. Domku. Takiego małego. Jak widać, tutaj jest tył Kiki i Pipi. Taka kokardka, która się obraca. Wachlarz. Fili bardzo lubi to. No, można sobie włożyć taką trawkę. Miałam. I jak widać, takie coś. I to jest takie coś na łopatkę, którą chyba zgubiłam. <laughs> Dobra. Następny domek to jest tak. E, e, pewnie ja tamten domek dostałam od te, takiego dom dziecka na Pomorzu. Jest taki sklep. E, a tamte farmę ja, no jak już mówiłam, też na Pomorzu, z Komesu. Jedną, a jedną od taty, nawet nie wiem skąd. Z jakiejś zagranicy. Nie pytajcie się, gdzie ten domek kupiłam, ale bardzo fajny. To był mój chyba drugi domek. No to mój drugi domek. Tutaj jeszcze miałam taką klapkę, ale ona mi się też urwała i zgubiła, bo ja go dostałam, kiedy byłam mała. Sorry, za tego potrzebowałam i po prostu spadł tego łóżeczka. To jest dom zabawy chyba, albo jakieś też przedszkole, albo dom zabawy dla Little Pet Shop. No wiem. Ja nie wiem, gdzie go kupiłam, bo ciocia mi go kupiła w Liverpoolu. A nie wiem, w jakim sklepie. Tutaj jak widać jest takie, no takie coś. Drzwiczki dla lalek. Tutaj drzwiczki dla zwierzątek. Ja się bawię, że to jest zawsze jakaś lodówka, tu jakaś półka, ale jak widać tu jest ta rura i ona jest dla chomiczków i wtedy uuu, i spada tutaj na to coś. Tutaj jest taki pokój samotnienia z rybką. Ja nie liczę do swoich potrzeb, bo ja się akurat nie da wyjąć, szkoda. Chciałam, że tutaj mi się zepsuło okno, bo jakieś były u mnie koleżanki i one rozwaliły to przy przypadek to okno. Tutaj jest też drzwiczki dla psów, jak widać, takie małe. Ale y, taka ciekawostka, niektóre pet shopy mogą często wyjść nawet takich normalnych rozmiarów. Niektóre. Bo ten akurat piesek nie wyjdzie. A tu jest taki pokój, taki duży, ze zwycięzcą, jak widać, to jeszcze pod spodem jest obraz.
O, przepraszam się na chwilę, pajączku. Tutaj, jak widać, jest, można ten łóżeczko zamknąć i w każdej chwili otworzyć tą łapką. Guziczek. Można też zamknąć i normalnie sobie otworzyć. Fajny ten domek nawet był, tylko ja nie dostałam od niego pet shopów, tylko tą pipi z tego przedszkola dostałam. I patrzcie, coś tam, coś tam pokręciła. Osobno były te wszystkie dodatki do tego domku i w ogóle. Tutaj łazienka, jest moja ośmiorniczka, jak widać jest lustro. Nie ma, jest tylko takie coś, ale w poczcie nawet jest, nawet nie wiem po co poczta w łazience. Jak widać jest prysznic, tutaj ma takie, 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 takie jakieś, no, no wie, różne tam. <laughs> Tutaj jak widać jest moja ośmiorniczka. No i co tutaj mówić, bardzo go lubiłam, kiedy jest mała i wciąż go lubię. No i się chodź tu posiedzieć. I dobra. Teraz, przepraszam, że to widać, ale po prostu nie mam gdzie odkładać tych domków. Teraz y, marzenie bardzo dużo o ilości dziewczyn. To był mój pierwszy domek. Tata, tata mi go wypatrzył. Ja miałam chyba, kiedy miałam pięć lat, go miałam. On jest taki super. Bo bardzo ciężko dostępny, tak samo jak ten największy. Jak domek Little Pet Shop. No już mówicie największy, to na pewno to nie jest ten największy. To jest, uwaga, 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 tylko go przesunę przodem. On jest taki fajny. To jest... Oto te centrum ratunkowe! Marzenie bardzo dużej ilości osób. Mój pierwszy domek się... Nie wiedziałam nawet, że istnieje taki domek. Słyszałam, że istnieją takie różne mniejsze domki. Na Little Pet Shop. Otworzę go. Cieszyłam się go tak. Tak tata mi go wypatrzył. Z tego domku właśnie jest moja bohaterka w serialu Kiki. Różne odcinki, właśnie wydałam dzisiaj drugi. Ale ja się z niego cieszyłam. Tutaj są takie półeczki. Takie półeczki. W nich było, yy, można włożyć leki. Tutaj jest taka jakby zjeżdżalnia. <laughs> Tutaj taka dla pet shopów. Tutaj ja miałam taki, taki no... Taki, taki jakby, no wiecie, takie coś do picia, to mi się właśnie zgubiło. Bardzo dużo rzeczy mi się gubi od pet shopów. Byłam wtedy malutka. Kiedy zaczęłam zbierać, miałam chyba cztery lata. I mi się to zgubiło, ale teraz dostaję nowe i bardzo się z nich cieszę i nic mi się prawie o nich nie zgubiło. Tutaj jest taka, takie coś, można tym sposobem samemu wyrwać albo tak odkręcić, samemu wybrać to trochę ciężko. I można też nacisnąć ten guziczek. I to sobie zjeżdża. Też oczywiście ręką się ten można. A tutaj jest taki pokój okulistyczny. Tutaj mi wypadły dwie rzeczy właśnie. Jak już mówiłam, sorry za to.
Musiałam to zamknąć. Tutaj akurat taki wiecie. Tutaj jest chirurgia. To jest mój chirurg. Maciek, po, Maciek Andruczyk. <laughs> Maciej Andruczyk. Tutaj mi też miałam takie coś, ale to mi wypadło. Ja się bawię, że ten... Że czasem tutaj się wstawia łóżko, żeby wszystko było gra, żeby coś tam jakieś śmieci wyrzucić, bo tam jest pod spodem śmietnik, zawsze sobie jakiś kubełek daję. A to różne. Tutaj jak już pokazywałam, bo to jest taki pokój chorego. Tak, jest chory, leży sobie na łóżeczku. Tutaj jest jego półeczka. Leki pani pielęgniarki. Tutaj jest taka recepcja i badanie maluchów. Tutaj też mi coś wypadło. To jest taki X, który był, a to jest pani, która pracuje tam. I oczywiście karetka pogotowia. Tam akurat nie ma żadnego pacjenta. Tutaj ma takie drzwiczki. Tylko szkoda, bo tu powinni dać <laughs> jakiegoś konika, bym była szczęśliwa, bo ja lubię koniki. Żeby to ciągnął. Ale akurat nie było. No tak. Dobra, co tu jeszcze mówić? Bardzo kochałam ten domek jako mała. To było moje marzenie, kiedy go zobaczyłam, żeby tata mi kupił. A i kupił, bardzo się z tego cieszyłam. <laughs> Dobra, następny domek to nie jest taki domek, tylko taki bardziej karton. Taki karton bardziej. Kiedy ja się... To, kojarzycie tego, ten, z Kiki, tę Lilianę? Bo jeśli kojarzycie, to właśnie to jest jej siedziba. Bawiłam się kiedyś, nie wiem, czy znacie ten program Przyjaciela kieszon- z Kieszonkowa. Właśnie się bawiłam, że to jest taka bardziej przyjaciółka z Kieszonkowa i w ogóle. Ale kiedy się tym kartonem nie bawię, to był on maskotki. Jest tu mój duży pet shop z gumką, inaczej takim ubrankiem. A co tu więcej mówić, to jest taki jakby niedomek. Taki dziwny, dobry. Teraz będą moje dwa robione, a później największy mój domek z całej kolekcji. Ja nie mam tego największego, takiego innego. To jest mój robiony domek, nie ma tutaj za dużo tapet. W drugim będzie bardzo dużo rzeczy, tutaj też nie ma dużo rzeczy, ale z tyłu są... Tutaj mieszka akurat Rozia. Zrobiłam jej pokój specjalnie. Sorry za to Nowy Jork, bo ja się pomyliłam z tą wieżą Eiffla i to wszystko jest jak we Francji. Chciałam, nie pamiętam jaki tam głównej, na, na, zrobiłam wieżę Eiffla, a tam jest Statua Wolności. Ulubiony film Rozi, czyli Nowy Jork cztery, Przygody malarki Minki, <clears throat> Sobowtór dwa i Straszaton trzy. Nie czytam, ale za to pamiętam nazwy tych filmów. No tutaj ja dodaję różne dodatki i tam w ogóle. Zaraz mój drugi domek. To jest pokój Kiki.
Z kartonu. Tutaj przepraszam za tą opadającą ściankę, bo ja chciałam zrobić pokój taki, taki wiecie, no, żeby to było, ale ja nie zrobiłam tego i chciałam taki. I tutaj ja zrobiłam to papierem samoprzylepnym, ale mi się to na trochę oderwało i w ogóle. Tutaj jak widać różne wzorki, nalepki. Tutaj uwaga, niedawno to przekleiłam, bo tu sobie kupił kalendarz. Sorry za ten bałagan, bo po prostu nie miałam czasu sprzątać. A tutaj są kwiatki, takie jakby, no, bo to było od jednego roku, tak mojego największego. Ten, kto ma ten domek, to na pewno się domyśla, który to jest domek, nie z starej wersji. Tani był, bo on jest z kartonu, tamten duży domek, no. Ym, dobra, a teraz zakrywam kamerkę. Zobaczycie, co to za domek. Bardzo duży jest. Ja, ja się bawię, że to jest zamek, a czasem... No zobaczycie, a czasem coś innego się bawię. Ja się bawię często, że to jest zamek księżniczki, ale uwaga, uwaga! Tada! To ten zamek! Taki ten zamek. Tutaj jest sala tronowa w tym balkoniku, gdzie jest jury. Przepraszam, że tam opadło. Tutaj kuchnia, łazienka, taki pokoik, takie różne balkoniki w ogóle. Jak widać, tutaj ta pani występuje, tutaj, tam ta wiecie, jury, autko. <laughs> Ten pieso, taka żyrawka, nam taki oglądający. Nie mam więcej cych, a teraz taki mały pokaz slajdów. Taki cały domeczek. Nie no, nie zrobię pokazu slajdów. Nie mam czasu, bo niedługo będę wychodzić z domu. Widać, ja tutaj podniosę jeszcze kamerkę. To są wszystkie moje domki w takim jakby kwadraciku. Nawet dużo są, jeśli je otworzę. Niektóre są zamknięte. A co tu więcej mówić, domki są fajne. Zachęcam, zbierajcie na domki Littlest Pet Shop. Niektórych są pet shopy. I co tu jeszcze więcej mówić? Papa.